Ej. Skara stary. <laughs> Synuś. Ej. Synu, chciałbym ci tyle powiedzieć, myślę od czego zacząć mam, więc może zacznę po prostu. To ja twój tato sam. Nie wiem jak wyrazić wszystko co mam w sobie mogę, więc może pozwól, że najpierw coś ci opowiem o tobie. Kiedy to piszę masz ponad osiem miesięcy, jesteś chłopcem zawsze radosnym i uśmiechniętym. Co lepsze, urodę masz po mamie, całe szczęście, bo na całym świecie jeszcze nie widziałem od niej istoty piękniejszej. Twój uśmiech, zapamiętaj te wersy, nigdy nie będziesz musiał zagadywać do dziewczyn pierwszy, wierz mi, na tych tematach tata bardzo dobrze zna się. Zaufaj, ale o tym opowie ci kiedyś raczej mamusia. I chociaż ja i ona jesteśmy jak ogień i woda, to nigdy ci nie powiem nic o niej w złych słowach. Lepszej mamy wymarzyć sobie nie mogłeś chyba. W oczach już nie miłość ma nawet, to jakiś obłęd chyba. Pamiętam jak usłyszeliśmy twego serca bicie pierwszy raz, ależ to przeżycie, Boże Święty, aż łzy radości popłynęły obojgu spod powiek nam. Z naszej miłości narodzi się mały człowiek sam. Nie potrafię opisać co wtedy czułem, Prócz twojego serca bicia nie słyszałem nic wtedy w ogóle. Aha. Prócz twojego serca bicia nie słyszałem nic wtedy w ogóle. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. W szpitalu miałeś najlepszy ze wszystkich dzieci flow. No raczej nie inaczej, wariacie, po tacie na rapie lecisz yo. Lubisz, gdy włączam muzykę, ci przeważnie to rap. Chcę w tobie zaszczepić pasję, na poważnie jak będziesz chciał, przekażę ci wiedzę. Dla mnie to ważne, tak, z pasją mocniej czuję się bodźce, widzi wyraźniej świat. Postaram się wychować cię na swoich błędach, bo najważniejsze, żebyś moich nie popełniał. I wszystko co będzie trzeba zrobię dla ciebie, choćbym miał stanąć na głowie śmiało, iść w ogień mogę za ciebie. Zawsze w każdej ci pomogę potrzebie, nigdy w życiu nie pozwolę ci zejść na złą drogę, bądź pewien. Synuś, o to w ogóle się nie martw, będę takim ojcem, żebyś miał po mnie same dobre wspomnienia.
Będę takim ojcem, żebyś miał po mnie same dobre wspomnienia. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. Jesteś moją największą dumą i moim szczęściem największym, a bycie ojcem przekłada się coraz częściej na wersy. Husarski pierwiastek masz ten sam co ja też, tą samą ikrę w oczach, mój chłopak, moja krew. Ziomki na rapie zwą mnie stary Oscara. Wierzę, że w kategorii najlepsza rola ojca dostanę Oscara. Będę się przynajmniej starał, więc jeśli mi się nie uda, będzie to największa dla mnie kara. Będę cię bronił dopóty, dopóki będę żył i o twoje marzenia walczył, ile mi starczy sił, żebyś mógł w duchu pomyśleć, byłem z niego dumny, widząc mnie po raz ostatni, zanim zamkniesz wieko trumny. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. Tak jak we mnie, tak i w tobie też zew tkwi. Jaki ojciec, taki syn, coś w tym jest, krew z krwi. Ziomki mówią na mnie stary Oscara. Wierzę, że za rolę ojca kiedyś dostanę Oscara. Aha. dwa tysiące szesnaście, teraz albo nigdy. Oskar. Oskara stary. Ej. Studyjny debiut, synku. B.